Almost instantaneously.
Cześć, jestem Alicja, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Kolejny świąteczny odcinek poświęcimy wykonaniu takich prześlicznych rozet, gwiazd. Także jeśli jesteście zainteresowani takim pomysłem, to będzie mi miło, jeśli obejrzycie dalszą część tego materiału. Zapraszam Was gorąco. Jak widzicie, gwiazdka jest zbudowana z dwóch prostokątów. Sposób ich składania będzie identyczny, z jedną małą różnicą, o której zresztą powiem. Pierwszy z prostokątów odkładam, skupimy się na tym i musimy złożyć go w harmonijkę. To jest najpierw składamy na pół, dalej rozkładamy i do tego zagięcia kierujemy, o tak sobie ułożę, będzie mi wygodniej, ten fragment, dalej do środka górny fragment i teraz znowu rozkładamy i każdą z tych części też musimy złożyć na pół. Także zwijamy wszystko sobie w harmonijkę. Starajmy się, aby było to w miarę możliwości równe. Wszystko rozkładamy. I słuchajcie, to jeszcze nie wszystko. Każdą z tych części tutaj, z tych prostokątów, musimy jeszcze raz złożyć na pół. Także na pół i znowu na pół, na pół. Róbcie to tak, jak będzie Wam wygodnie. Mi zależy właśnie na tym, by było w miarę możliwości równo. Dlatego objęłam sobie taką, a nie inną strategię składania.
I tutaj mamy, oj, jeszcze jeden element do złożenia. Mamy pierwszą harmonijkę i słuchajcie, dokładnie w taki sam sposób składamy drugi prostokąt. A kiedy już będzie złożone, to powiem co dalej. Złożony drugi prostokąt. I teraz jestem ciekawa, czy widzicie różnicę w ułożeniu obu harmonijek. Jeśli nie, to już Wam wyjaśniam. One były złożone dokładnie tak samo, przy czym zobaczcie końcówki, skupcie się na tych końcówkach, ostatnich fragmentach. Końcówki tej harmonijki górnej końcówki tej harmonijki górnej są ułożone, zobaczcie, jak daszek domku. Widzicie? One są ułożone, tworzą daszek domku. Z kolei ta druga ma skierowane daszki, tutaj, końcówki, ku górze. Pokażę Wam raz jeszcze. Jest tak, a tu jest odwrotnie. Po prostu ułożyliśmy je odwrotnie. I na tym będzie polegała różnica w dalszych czynnościach. Chodzi nam później o to, aby te obie części ze sobą połączyć, a połączymy je tylko wówczas, gdy te części będą na siebie nachodziły i dalej będzie można je złożyć w harmonijkę. Dlatego tutaj te fragmenty są ułożone w daszek, a te jakby są do góry nogami. Także to jest jedyna zasadnicza tak naprawdę różnica. Skupmy się może na tym górnym fragmencie, ten dolny chwilowo sobie odłożę, on cały czas ma być tak ułożony, żebyśmy się przypadkiem nie pomylili. Sobie delikatnie tą harmonijkę rozłożę. Skupmy się na tym ostatnim fragmencie, czy ostatnim, pierwszym, jak patrzeć, zewnętrznym w każdym razie. I musimy ten róg zagiąć w taki trójkąt. I ten trójkąt, a właściwie jeden z jego boków, to jest ten bok, będzie nam wyznaczał granicę złożenia. Rozkładamy sobie naszą harmonijkę i ten dolny fragment będziemy musieli złożyć. I tak jak wspomniałam, granicę złożenia będzie wyznaczał ten oto fragment. Zacznę sobie może właśnie od tej strony i słuchajcie, składam, zaginam.
Zrobione. Teraz musimy tę część złożyć jeszcze raz. I tutaj, jak widzicie, granicę złożenia już mamy. Bazujemy na poprzednim złożeniu. Ogarnięte. I składamy całość w harmonijkę, tak jak zrobiliśmy to na początku. Mamy już tutaj jakby na czym bazować, więc jest ok. Zrobione. To samo zrealizujemy na drugim prostokącie, przy czym jak widzieliście, tutaj mamy inne ułożenie, ale sposób działania będzie taki sam. Znowu ta zewnętrzna część, składamy ją w trójkąt, tu już zrobię troszkę szybciej, żeby nie przedłużać. I też składamy dolną część dwa razy. Jeden i drugi. A kiedy złożymy, to zwijamy w harmonijkę. Zgodnie z zagięciami, które wykonaliśmy na początku. I już za chwilkę przejdziemy do jednego z takich, no można powiedzieć, trudniejszych etapów. No ale postaram się Wam wszystko wyjaśnić możliwie najdokładniej, abyście spokojnie wykonali wszystkie czynności. Wzięłam teraz do ręki ten pierwszy prostokąt harmonijkowy. Rozkładam sobie to pierwsze złożenie, czy to drugie właściwie złożenie. Zostaję sobie przy tym pierwszym, czyli tym, gdzie wykonywaliśmy sobie tutaj trójkąt. Odwracam wszystko na drugą stronę i będę teraz wykonywała takie marszczenia w konkretny sposób.
Spróbuję pokazać to bardzo dokładnie. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Jeśli nie, to się nie denerwujcie, bo kiedy ja się po raz pierwszy uczyłam tej metody, to też mi nie wychodziło. Także pocieszę Was. Czasami trzeba dojść do tego metodą prób i błędów. Filmik też nie zawsze jest w stanie wszystko precyzyjnie, dokładnie pokazać. No ale mówię, nie stresujcie się, bo naprawdę nie ma czym, a uwierzcie mi, że trzeba po prostu to poćwiczyć. A ja oczywiście ze swojej strony spróbuję Wam to wyjaśnić, możliwie jak najdokładniej. Słuchajcie, w tym przypadku nie skupiam, bo powiedzmy, może podzielimy sobie naszą harmonijkę na takie strefy. Tu jest dołek, tu jest górka, czyli takie wybrzuszenie. I my będziemy skupiać się na tych wybrzuszeniach, nie na dołkach. Interesuje nas ten oto fragment. W tym miejscu, dokładnie tu, musimy zrobić marszczenia, zagięcia. Tutaj i tutaj. Ale jak je wykonać? Otóż, teraz uwaga, skupcie się. Łapiemy sobie za to wybrzuszenie, widzicie? I ta część, która tu jest, musimy też ją złapać. I słuchajcie, to teraz będzie dość skomplikowane, bym powiedziała, ale może nam się uda. Ten fragment, kiedy tutaj złapiemy, musimy jakby przesunąć w kierunku tego fragmentu, po to, żeby wykonać tutaj marszczenia. Już praktycznie te marszczenia nam się udały, ale no trzeba jeszcze to zrobić. Łapię, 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 trzymam, zobaczcie. I trzymam, trzymam i chwytam jakby tymi elementami, tutaj tym, chwytam, składam tą część środkową. To chwytam jakby, to znaczy, ciężko jest to mi opisać, ale próbuję złapać. Łapię to, kieruję się tutaj i łapię sobie, zobaczcie, tutaj tę wybrzuszoną część. Stworzyło mi się dzięki temu, zobaczcie, takie marszczenie tutaj i tutaj. Spokojnie, zaraz przejdziemy dalej i też Wam to pokażę. Skupiamy się na tych wybrzuszeniach, na tych górkach nazwijmy. I tu też, zobaczcie. Tam to zostawiam i znowu łapię. To też chwytam tę część. O, łapię, łapię. To kieruję sobie właśnie ku tej górce, nazwijmy. To można powiedzieć, nawet rozpłaszczamy. I też składam tę część.
tworząc zagięcie. Znowu, dołek nas nie interesuje, interesuje nas górka. Łapię ją sobie. Jeśli będziecie mieli problem z realizacją tej czynności, to spróbujcie też sobie zrobić to jakby po kolei. Czyli tak, złapmy sobie najpierw to i teraz tak. Najpierw zróbcie sobie takie zagięcie jakby z tej strony, a później z tej. Chociaż mówię, można zrobić to jednocześnie. To sobie maksymalnie spłaszczcie, chwyćcie za to i nałóżcie z tej strony i z tej. I jest. Przejdę do końca. Znowu górka. Łapię sobie też za to i też ten fragment jakby nakładam na ten, tak żeby go rozpłaszczyć. Powtórzę się, ale dopóki nie będziecie mieć papieru w rękach, dopóki nie będziecie ćwiczyć, to może Wam się to nie udawać. Natomiast najważniejszy jest trening i ćwiczenie. Spróbujcie. Naprawdę, wbrew pozorom nie jest to takie trudne, tylko trzeba po prostu potrenować. Pamiętajmy tutaj, że musimy skupiać na tych wypukłych elementach. Musimy je jakby spłaszczyć i zrobić tutaj zagięcia. A te zagięcia zrobimy dzięki temu elementowi, który tutaj wystaje. Jakby kierujemy go ku tej części. Gdy sobie złapiemy, o tak to wygląda mniej więcej z tej strony i obejmujemy. Znowu wybrzuszenie, łapię, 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 skupiam się na tym, żeby, o, zobaczcie, nakładam. I mamy zagięcia. Znowu chwytam, to też tak podciągam jakby maksymalnie tutaj i też rozpłaszczam tutaj i tak. I co dalej? Dalej należy wszystko złożyć. Teraz pokażę Wam, tu już tutaj zobaczcie sobie składamy, chowając zgodnie z tymi zagięciami wszystkie te części do środka. To jakby już samodzielnie Wam się będzie wszystko ładnie składało.
Później sobie to możecie spokojnie poprawić i wyrównać. A co z tymi zewnętrznymi fragmentami? Otóż, o, tutaj jest w środku, to tu musi być na zewnątrz. Tu tak. Ojć. Na spokojnie. Tak. To idzie do góry, a z tego robimy coś takiego. Pokażę jeszcze tutaj. Tak było. Tu też mamy zagięcie jedno, zagięcie drugie. I ojć, tę część do góry kieruję. Mamy pierwszy fragment. Drugi będziemy składać dokładnie tak samo. Chwytam prostokąt, rozwijam go, odwracam na drugą stronę i też układam tak wszystko i skupiam się na tych elementach, pamiętajcie, wypukłych. To jest to. Dociskam, dociskam, chwytam to i tak. Znowu wypukła część. Idę do końca, to też chwytam i nakładam na to. I tutaj tak samo. Łapię, tu też i nakładam. Łapię, łapię i tak. I znowu hop, łapię, łapię, nakładam i robię zagięcie. I ostatni fragment to samo. Składamy.
Zgodnie z wszystkimi zagięciami, które sobie wykonaliśmy przed chwilką. Coś mi musiałam poprawić. I tutaj te ostatnie części już zaraz Wam pokażę, jak zostały złożone mniej więcej tak. Mamy drugi fragment. I zobaczcie, mamy pierwszą część, mamy drugą część i teraz musimy je ze sobą połączyć. W jaki sposób? Bardzo prosty. Rozkładamy sobie to maksymalnie, możliwie maksymalnie jak się da, drugą część też. I teraz w zależności od tego, zobaczcie, tu mamy takie zagięcie, więc tę część nałożymy na tę. I musimy użyć kleju w sztyfcie. Nakładam klej na tę część, na którą będzie nakładany element. Jest. I co teraz? Składamy wszystko ponownie, tak jak wcześniej było. To myślę, że też nie powinno być problemu. Wracamy jakby do punktu wyjścia, ale macie już wszystkie zagięcia wykonane, więc nie powinno to sprawić żadnych trudności. Absolutnie żadnych. Natomiast jedynie w tym miejscu, w którym było połączenie. Tutaj być może trzeba będzie coś wyrównać, poprawić, ale też bez przesady. O, gotowe. I ostatnia część. Połączyć ostatni element pierwszym. I tu tak samo działamy. Rozkładamy. I tu też rozkładamy. I co robimy? Nakładamy jeden na drugi, ale najpierw nałożymy odrobinę kleju w sztyfcie.
Łączymy pierwszy element z ostatnim. I tu już nie powinno być zaskoczenia. Składamy wszystko zgodnie z poprzednio wykonanymi zagięciami. I słuchajcie, ostatni punkt, złożenie rozety. Bardzo proszę. Jeśli macie obawy, że to będzie Wam się wyginało, to są dwie metody. Albo na środku nałożycie troszkę kleju na gorąco, albo też na odwrocie, tutaj też skorzystam z kleju. Połączę sobie wszystko dokładnie. Na środku nakładam klej. Mam wycięte też koło i dociskam. Przytrzymuję przez jakiś czas, aby wszystko się połączyło i gwiazda Velorosetta jest już ukończona i gotowa do zdobienia. Możemy nią ozdobić wnętrze naszych domów. Także zobaczcie, przepiękne rozety. Dzisiejszy tutorial nie należał do najkrótszych, a to tylko z jednego powodu. Chciałam dokładnie opisać Wam wszystkie etapy produkcji. Mam nadzieję, że zrobiłam to na tyle dokładnie, że uda Wam się zrealizować ten pomysł. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, to oczywiście śmiało zadawajcie je w komentarzu. Możecie też pisać do mnie drogą mailową, adres lubietworzyć@gmail.com. Jeśli ten filmik, ten pomysł Wam się spodobał, to oczywiście będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli klikniecie kciuka w górę. Zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału, tak abyście nie przegapili żadnego nowego tutorialu. A jeśli poszukujecie więcej inspiracji, to odsyłam Was zarówno na mój kanał, jak i na lubietworzyć.pl. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ściskam gorąco. Do usłyszenia niebawem. Pa, pa!